Eurowash jest polskim producentem myjni bezdotykowych. Firma zlokalizowana w Sobolewie koło Białegostoku oferuje kompleksową usługę budowy myjni począwszy od fundamentów po dostarczanie technologii i szkolenie obsługi. Myjnie Eurowash są zaawansowane technologicznie, a firma w procesie ciągłego doskonalenia pracuje nad nowymi technologiami i usługami dodatkowymi. Jednym z elementów dodatkowych jest rozmieniarka banknotów występująca w wersji prostej na jedną monetę oraz w wersji zaawansowanej na dwie lub więcej monet. Po wrzuceniu monety do pulpitu wybieramy program mycia. Program pierwszy. Oprysk wstępny. Przy bardzo brudnym aucie zalecane jest skorzystanie z programu oprysku wstępnego. Chemia o wysokim stężeniu użyta w tym programie rozmiękcza trudne do usunięcia zabrudzenia, takie jak insekty czy pył z klocków hamulcowych. Pomimo wysokiego stężenia chemia ta jest bezpieczna dla elementów plastikowych oraz lakierowanych. Firma Eurowash oprócz płatności gotówką oferuje systemy płatności zbliżeniowych, przystosowanych do używania zarówno kart płatniczych, jak i płatności mobilnych. Program drugi. Turbopiana. Kolejnym zalecanym programem jest turbopiana pod wysokim ciśnieniem. Jest to technologia polegająca na pokryciu auta powłoką z gęstej piany, która jest stworzona do rozmiękczania zabrudzeń stałych oraz starego kurzu. Dzięki zastosowaniu tego programu efektywność kolejnych etapów mycia jest bardzo wysoka. Program trzeci. Mycie zasadnicze. Woda z detergentem pod ciśnieniem. Mycie zasadnicze to program, w którym użyta jest chemia myjąca z mikroproszkiem. Dzięki wodzie podgrzanej do pięćdziesięciu stopni Celsjusza oraz zastosowaniu mikroproszku, usuwanie trudnych zabrudzeń jest jeszcze bardziej efektywne. Program czwarty. Spłukiwanie. Zimna woda pod ciśnieniem. Po zastosowaniu wszystkich programów myjących spłukujemy samochód wodą pod wysokim ciśnieniem. Woda użyta w tym programie jest zmiękczona, co oznacza, że jest pozbawiona kamienia i wszelkich frakcji stałych. Program piąty. Woskowanie na gorąco. Woda z nanopolimerem pod ciśnieniem. Po wykonaniu powyższych programów zalecane jest użycie programu woskowania na gorąco. W tym programie użyty jest wysokoodporny wosk polimerowy, który doskonale zabezpiecza lakier i inne powierzchnie. Program szósty. Nabłyszczanie. Zdemineralizowana woda pod ciśnieniem.
Po każdym umyciu auta koniecznie należy użyć programu nabłyszczania. Woda użyta w tym programie jest zdemineralizowana w procesie odwróconej osmozy, przez co jest pozbawiona wszelkich minerałów. Dzięki temu po wyschnięciu wody na aucie nie zostają żadne plamy ani zacieki. Skorzystanie z myjni według naszych zaleceń gwarantuje najlepszy efekt mycia.